Nas, prezydenta miasta Stalowej Woli, pana Lucjusza Nadbereżnego. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej Stalowej Woli, pana Stanisława Sobieraja. Witam serdecznie mieszkańców Stalowej Woli oraz przybyłych gości. W szczególny sposób witam przedstawicieli Lechstarter, sponsora, który umożliwił nam realizację tego projektu drzewka solarnego. Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami historycznego wydarzenia. Stoi przed nami drzewo solarne i jest to pierwsza w Polsce taka instalacja. Pomysł na drzewo solarne zaczerpnięty został z istniejących instalacji solarnych w największych miastach Europy. Dzięki temu, że mamy w naszym mieście specjalistów oraz odpowiednie zaplecze, mogliśmy się zdecydować na zgłoszenie drzewa solarnego w projekcie Lechstarter. Działanie drzewa solarnego to energia uzyskana z promieniowania słonecznego, która zasila baterie, a te umożliwiają oświetlenie drzewka, jak również terenu wokół niego. Są również zamontowane gniazda USB, które umożliwiają naładowanie urządzeń mobilnych. Działa również Wi-Fi, czyli internet, oczywiście darmowy i dostępny dla wszystkich. Każdy, kto będzie chciał, może tu przyjść i korzystać do woli z internetu. Projekt do konkursu zgłosiło Stowarzyszenie Zielona Stalówka, działające przy Miejskim Zakładzie Komunalnym w Stalowej Woli. Jednak aby projekt mógł przejść do fazy realizacji, potrzebna była pomoc mieszkańców Stalowej Woli, którzy przez wiele dni oddawali swoje głosy na solarne drzewo. Po zakończeniu głosowania solarne drzewo uplasowało się na trzecim miejscu, uzyskując 66 tysięcy głosów. Dzięki wspaniałej postawie mieszkańców Stalowej Woli mogliśmy się zabrać do realizacji projektu. Bardzo proszę prezydenta miasta Stalowej Woli, pana Lucjusza Nadbereżnego.
Drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy Stalowej Woli i przyjaciele. Berlin, Madryt, Wiedeń, Paryż, a dzisiaj Stalowa Wola. Ale to wszystko dzięki wspaniałym mieszkańcom Stalowej Woli. I oprócz tego, że dzisiaj cieszymy się, że jest ta instalacja w Stalowej Woli, że jest to drzewko solarne, to w tym wszystkim jest coś jeszcze najważniejszego. To jest ta siła, która jest w was. Brawo wy! Brawo Stalowa Wola!
To Państwo swoją determinacją, swoim zaangażowaniem, swoim głosowaniem potrafiliście, że możemy pokonywać duże ośrodki miejskie, że możemy się mobilizować i mam nadzieję, że to jest taka pierwsza akcja, ale Stalowa Wola należy do Państwa i to Państwo udowodniliście, że jesteście siłą tego miasta. Za to dzisiaj chcemy Wam serdecznie podziękować i pięknym show, które za chwilę tutaj będzie, ale również tortem. Wielkie dzięki i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnych takich akcjach. Dziękuję bardzo.
A teraz poproszę przedstawiciela sponsora Lechstarter, panią Karolinę Hasińską.
Dobry wieczór, bardzo się cieszę, że tutaj jestem i że za chwilę odpalamy to niesamowite drzewo. Ja już chyba nie mam nic więcej do dodania, było tyle podziękowań, tyle gratulacji, bo to wszystko jest prawda, to wszystko dzięki Państwu, dzięki Państwa głosom, determinacji, wierzę w to, że chcieć to móc. No i mam nadzieję, że to nie jest pierwszy projekt, który powstał tutaj dzięki Państwa głosom. Jeszcze raz dziękuję i udanej imprezy.
Szanowni Państwo, już za chwileczkę UV Show, ale zanim zobaczymy show, bardzo proszę o 4 pełnoletnie osoby tutaj do mnie. Proszę, nic strasznego nie będzie się działo. Proszę podejść tu do mnie, 4 pełnoletnie osoby. Zapraszam. Nie wybieram, tylko czekam na 4 osoby. Jest raz, dwa, trzy, sam. I 4. Okej. Sami panowie. No dobrze. Zapraszam panów teraz. Mamy tutaj taką kokardę. Każdy z panów weźmie delikatnie po jednej wstążce. Każdy z panów. Uwaga, i zaraz odliczamy. I będzie od 5. 5, 4, 3, 2, 1. Poszło! I zapraszam na show.
Ale mocno, nie?
Szanowni Państwo, właśnie dowiedziałem się, jest również wśród nas pan poseł Rafał Weber. Witamy serdecznie.
Teraz ten jeszcze będą te pokazy na końcu.
Szanowni Państwo, właśnie dowiedziałem się, jest również wśród nas pan poseł Rafał Weber. Witamy serdecznie.
To wejdź sobie tutaj.